Cześć, witam w trzeciej serii poradników do Unity. E, Dzisiaj chciałbym, abyśmy wstawili naszego gracza. E, W tym celu otwórzmy projekt w Unity. E, Zmieniłem właśnie trochę tą mapę, gdyż mi za bardzo nie odpowiadała. Mam tutaj kilka jeziorek i dam wam link do gracza, jak już wspomniałem w poprzednim poradniku. Ja go teraz zaimportuję. Tu on jest. Biorę to i przyciągam po prostu do Unity. Czekamy chwilę. Coś długo, ale o, mamy. E, Możemy go przyciągnąć tu i zobaczyć, jak on wygląda. Taki prosty. Nie jest to mój model, ale myślę, że mogę się nim posłużyć. Dobra, usuwamy go stąd. E, Przeciągamy go do modele. E, To i to możemy sobie dać do tekstury. I zamykamy tę folderę. Teraz musimy zrobić coś, jakiś skrypt napisać, żeby nasz gracz pojawiał się w wyznaczonym przez nasz miejscu. W tym celu stwórzmy sobie Game Object Empty i ustawmy sobie go w takiej pozycji, jakiej nam pasuje. To będzie tak. <clears throat> Może gdzieś tu. To będzie tak. Tak. Ja już mam wcześniej ustawioną pozycję. tysiąc czterysta dwadzieścia pięć na siedemdziesiąt dziewięć na tysiąc sto siedemdziesiąt trzy. To jest, oj, yy, to jest tu, tak blisko tego jeziorka. I tutaj jest ten właśnie nasz Game Object, w którym będzie się pojawiał nasz gracz. Yy, nazwijmy go yy, pojawienie gracza.
I stwórzmy nowy skrypt. Nazwijmy go pojawienie gracza. Znaczy nie, nazwijmy go ustawienia gry. Tutaj będą wszystkie e, ustawienia związane z pojawieniem się tego gracza. Naciskamy dwa razy, otwieramy. A, zaraz wam jeszcze pokażę. E, bo mi się to otworzy w Visual Studio, e, ale e, gdy wy nie macie ustawienia włączonego, to pojawi wam się to prawdopodobnie w wbudowanym w Unity edytorze tekstu, <clears throat> który jest taki jakby zły. Aby zmienić na Unity albo na MonoDevelop, w Edit Preferences wybieramy tu, wybieramy, w jakim programie chcemy, aby się otwierało. MonoDevelop możecie sobie wybrać, jeżeli macie Microsoft Visual Studio dwa tysiące dziesięć lub nowsze, albo starsze też, to wybierzcie sobie w nim. Ja będę w nim tworzył. I tutaj widzimy, pojawił nam się taki oto kod. O co w tym chodzi? A więc using Unity Engine, czyli będzie nam ten kod używał silnika z Unity i using System Collections będzie nam używał wszystkich zwrotów z systemu. Tutaj jest nazwa ta, pamiętajmy, ona była, aby ona była taka sama. Co to jest to? Otóż to jest operacja, która będzie się działa przy każdym włączeniu gry. Więc napiszmy sobie debug kropka log, napiszmy tekst, na przykład cześć. Debug kropka log jest to ta konsola, w której możemy wyświetlać tekst. Debug może także nam rysować na przykład linię na scenie, albo może wytłumaczę kiedyś, na jakiej zasadzie to polega. Więc zapiszmy Ctrl Shift S, zapisujemy wszystko. Naciśnijmy play i pojawia... Aha, jeszcze nie. Musimy ten skrypt przeciągnąć do ustawienia gry, więc... Znaczy do jakiegoś obiektu na scenie, bo inaczej on jest nieaktywny. Stwórzmy w tym celu nowy Game Object, zresetujmy jego pozycję i nazwijmy ustawienia gry.
Yy, przeciągnijmy teraz ten skrypt. Yy, I gdy włączymy, yy, pojawi nam się właśnie yy, to yy, cześć. Yy, gdy yy, gdybyśmy to dali do update, yy, to będzie nam się to pojawiało co każdą klatkę. Aha, dobra. Wymażmy i widzimy, cały czas nam się pojawia cześć. Więc taka jest różnica pomiędzy start i update. E, teraz może, e, gdy już to mamy, e, to zacznijmy tworzyć e, skrypt. Więc e, najpierw napiszmy public game object player, nie, może nie player, yy, gracz. Yy, co to jest public? Jest to funkcja publiczna. Yy, teraz pojawi nam się tutaj yy, gracz, ale gdybyśmy napisali private, to nam się on nie pojawi. Zniknie zaraz. Yy, zostawimy public, bo będzie nam potrzebny do przypisania. Game Object są to wszystkie elementy z naszego projektu. Gracz to jest nazwa tej funkcji. Yy, myślę, że tyle było na tym poradniku, gdyż nie chcę ich wstawiać za długich. Yy, zapraszam do oglądania, za niedługo będzie następny, w którym zajmiemy się dalszym tworzeniem. Cześć!